Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to jest trzeci i zarazem ostatni rok prowadzenia projektu Biznes na obcasach – Wsparcie przedsiębiorczych kobiet w Mołdawii. Ten projekt jest sfinansowany ze środków Polskiej Współpracy Rozwojowej Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Wsparcie dotyczy nie tylko środków finansowych, środków pieniężnych, które zostały przekazane w ramach grantów, ale również takiego podejścia przedsiębiorczości, uczenia, kształtowania postaw przedsiębiorczych wśród kobiet w Mołdawii.
Uczestnic, którzy są zainteresowani naszym projektem, ponieważ już widzą, że są efekty naszego projektu, widzą, że jest networking, że już pracujemy jedna dla drugiej. Jest zainteresowanie tym, że można skorzystać z naszego klubu, żeby sprzedać swoją usługę i chyba to jest najważniejsze, bo teraz wspieramy siebie w naszej grupie. Ta, dlatego było bardzo duże zainteresowanie w tym, żeby przyjechać do Polski i zobaczyć, jak pracują tutaj Państwa firmy, które prowadzone są przez kobiety.
Aici îmi place foarte mult comunitatea de femei care s-a adunat. De la toate aud experiențe foarte interesante, chestii, foarte, chestii noi, chiar și juridice, din practică și este foarte folositor.
dziewięćdziesiąt procent naszych klientów to są kobiety. Dzisiaj gościliśmy też panie z Mołdawii i myślę, że mamy dużo wspólnych tematów jako kobiety i dlatego ta rozmowa przebiegła tak naturalnie i też były zadawane różne pytania.
Panie mogły zobaczyć, jak kobiety tutaj na Podlasiu prowadzą swoje działalności, jak, z jakimi problemami się stykają, jakie sukcesy odnoszą.